Osiema panie kurwa popcorn. Cześć Rysiek, jak tam w klanie? Kurwa, ile razy mam powtarzać, że nie jestem z klanu? No to kim jesteś? Jestem Rysiek z Wolskiej, hydrauliki ślusarz. Dobra, to pozdrów Grażynkę i Maćka. Dobra, spoko, kurwa, to znaczy ja nie znam żadnej Grażynki. Czekaj, zapomniałeś umyć rączki. Cześć Marysiu. Do cholery, na imię mam Jan, ale na drugie masz Maria, bo mój ojciec był pijany, ale Maria i tak bardziej do ciebie pasuje, a do ciebie to najbardziej pasuje Gertruda. Noż kurwa mać. Albo Zenobia, Zenobia kurwa popcorn błahahaha. Zaraz cię zajebę. Dobra spoko, się tak nie irytuj, a teraz gadaj, czy Kaczyńscy naprawdę tu są? A skąd o tym wiesz? A bo ostatnio nasz kumpel Laresaka Antek Macierewicz wybiegł w kierunku starego obozu z wrzaskiem mistrzu. Biegł, jakby go kto tłuczkiem do ziemniaków straszył, i tyle go widziałem. Tak, są tutaj, a właściwie tylko jeden, bo drugiego żeśmy zajebali i teraz Bury Zymek rządzi w starym obozie. Ło kurwa. No, a poza tym dołączył do nas Andrzej Lepper i też jest w starym obozie. Jeszcze większa ło kurwa. I jeszcze jest tu Kononowicz, który pomoże nam zniszczyć magicznego kondona. No teraz to już naprawdę gigantyczna ło kurwa. I w związku z tym przyszedłem się zapytać, czy czegoś kiedyś nie słyszałeś o klozecie przeznaczenia. A teraz to żeś mnie rozwalił, co to do cholery jest? Coś, co pomoże nam zniszczyć kondona. Ja tam nie wiem, pierwsze słyszę o czymś takim, ale zapytaj się Gandalfa, może on coś wie. Ale fajna gazetka, x chłopcy, no chyba sobie prenumeratę zamówię. Ej Gandalf. Co cholera, czy ty czytać nie umiesz? Piszę chyba przy wejściu, że jestem bardzo zajęty. Zaraz, zaraz, czy ty nie jesteś czasem kumplem Burego Zenka? A czemu pytasz? Bo mówił, że ma jakiś sposób na zniszczenie kondonatu, cholera nic, kondon dalej jest. Spoko spoko, nie od razu Tusk zrobił cud gospodarczy, wciąż nad tym pracujemy, a ja właśnie w tej sprawie, słyszałeś o klozecie przeznaczenia? Coś kiedyś czytałem, ale po co ci to? Potrzebne do zniszczenia magicznego kondona. No dobra, nie wiem jak to ma niby pomóc, ale w cholerę. Słuchaj, klozet przeznaczenia jest mistycznym sedesem stworzonym na życzenie ojca dyrektora. Wiele lat temu ukradli mu go świadkowie Jehowy, ale legenda głosi, że niedawno przekazali go moherowym beretom. Podobno Rydzyk już go nie chce, więc mohery go przechowują. Niestety nikt nie wie gdzie. Dobra, dzięki Gandalfie czarny, niebieski, zresztą nieważne.
Dobra, to jesteśmy na miejscu. Obóz nielegalnych imigrantów. Jaki mieliśmy plan? To myśmy mieli jakiś plan? No chyba nie, to co robimy? Dobra, czekaj, to ja już mam plan i to szczwany, zrobimy to, co ja zawsze bym zrobił w takiej sytuacji. To znaczy co? No jak to co, gwałcimy wszystkich dookoła. Ale mieliśmy się tu czegoś dowiedzieć o klozecie przeznaczenia. Spoko, spoko, na wszystko jest sposób. Zrobimy tak, podchodzisz do każdego po kolei i pytasz o klozet przeznaczenia, jeżeli nic nie wie, to go gwałcisz, a jeśli wie, to gwałcisz dopiero po tym, jak ci powie. Zajebisty plan, widzę wrzód, że ty to jednak całkiem łebski jesteś. Się wie, dobra, to do ataku, za Tinkiego Inkiego i niech nikt nie ujdzie ze swoją cnotą. Tak to ja, Bury Zenek, nareszcie dostałem czas antenowy, coś czuję, że będę musiał niedługo sobie porozmawiać z autorem tego tak zwanego serialu i go opierdolić za to, że mnie wyciął z poprzedniego odcinka. O, witaj Bury Brzetysławie. Cześć mistrzu Shrek, i nie mów do mnie Brzetysław, bo znowu jestem Zenek. Ale czemu, przecież sam nadałem ci imię Brzetysław? Jakoś się nie przyjęło. No jak nie, jak tak. Ale nie w kontynuacji alternatywnej. Ech, dobra, ale przejdźmy do rzeczy. Zapewne przychodzisz do mnie w sprawie Kaczyńskich. Kurde, a ty skąd o nich wiesz? To nieistotne, ważne jest to, co się tu wkrótce wydarzy. Słuchaj uważnie, sytuacja jest poważna i to bardzo. Kiedy PiS przegrał wybory, moc ojca dyrektora osłabła. Dlatego zaczął się przygotowywać do ataku, który miał poprowadzić Harry Potter, ale ty go zajebałeś i zadałeś moherom potężny cios. Teraz ojciec dyrektor jest zdesperowany. Zobaczył, że jego pozycja jest zagrożona, dlatego postanowił osobiście poprowadzić atak. To po cholerę przysyłał tu Kaczyńskiego. Ponieważ wciąż jest osłabiony i nie chce marnować mocy na teleportowanie się tutaj, dlatego Kaczyński musi dla niego odnaleźć pewien artefakt o megabistej mocy. Rydzykowi nie chodzi tylko o Wieliczkę, jeżeli go nie powstrzymamy, to cały świat ma przejebane. Gdy Kaczyński odnajdzie ten mistyczny artefakt, Rydzyk się tu teleportuje, wtedy w odpowiednim miejscu przeprowadzi rytuał, w którym się doładuje. Wówczas jego moc będzie tak wypierdolona w kosmos, że nic go nie będzie w stanie powstrzymać. Ech, i co, pewnie mam znaleźć ten artefakt i uratować świat, tak? To już raczej nie będzie potrzebne. A to czemu? Bo ten artefakt to słoik niebieskiej musztardy. No to przecież mamy go w starym obozie. Po cholerę on Rydzykowi?
To proste, musi zabrać ten słoik do miejsca, w którym został stworzony i jednego, w którym może zostać zniszczony. Tam musi go otworzyć i zeżreć całą musztardę. A to miejsce to klozet przeznaczenia. Dokładnie. I wiem, że już go szukasz. Wiem też, gdzie on jest. A co więcej, ty też wiesz, bo już go widziałeś. Słuchaj uważnie. Klozet przeznaczenia znajduje się w pierwszej bazie moherów. Już tam byłeś. To na nim siedział Harry Potter. Musisz się tam jak najszybciej dostać i zniszczyć słoik niebieskiej musztardy. Nie ma czasu do stracenia. Idź szybko, zbieraj kumpli i ruszajcie na bazę. Większość moherów już z niej odeszła i przenieśli się do nowej, ale wciąż na pewno mają tam strażę. To twoje zadanie, Bury Brzetysławie, czy tam Zenku. Mniejsza o to. Idź szybko, liczy się każda minuta.